Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Elblągu zdobyła po raz szósty certyfikat Uczelni Liderów. Te prestiżowe wyróżnienie przyznawane jest za wkład uczelni w rozwój edukacji dla rynku pracy oraz wysoką jakość kształcenia. Joanna Wojciulewicz, Telewizja Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Elblągu. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z rektorem Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Elblągu, profesorem, doktorem habilitowanym inżynierem Zbigniewem Walczykiem. Panie profesorze, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Elblągu poddaje się niezależnej ocenie ze strony ekspertów zewnętrznych, która pomaga podnosić efektywność działań szkoły w obszarze dydaktyki i współpracy z otoczeniem. Co to oznacza w praktyce? Jak uczelnia dba o praktyczną edukację swoich studentów oraz jak przygotowuje ich do osiągania sukcesów na rynku pracy?
Pytanie dosyć obszerne. My poddajemy się temu rankingowi, ponieważ ranking ten jest rankingiem opisowym, niesparametryzowanym i w związku z tym recenzje, które, które kapituła przygotowuje, są recenzjami merytorycznymi. Jest tam w, w tym opisie i w ocenie jest element taki no, ludzki, można powiedzieć. Natomiast co robimy, żeby, żeby uczelnia, żeby nasi absolwenci dobrze się spisywali na rynku pracy po studiach? Robimy wszystko, co tylko jest możliwe. Czyli tak, wszystkie studia nasze są o profilu praktycznym. Mamy bardzo dobrze, dobrą współpracę z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Mamy kontakty z grubo ponad pięciuset pracodawcami, przedsiębiorstwami, instytucjami i tak dalej. W związku z tym zdobyliśmy w ciągu tych siedemnastu lat działalności naszej uczelni, zdobyliśmy ogromne doświadczenie, które pozwoliło na sformułowanie tematu projektu do programu operacyjnego Power i w tej chwili już jest on rozstrzygnięty na sto trzydzieści pięć milionów dla wszystkich P W S Z-ów polskich i dotyczy pilotażowych praktyk zawodowych. W oparciu o ten, o ten projekt i zdobyte w czasie jego realizacji doświadczenia najprawdopodobniej powstanie taki jednolity, modelowy sposób prowadzenia praktyk na profilach praktycznych pierwszego stopnia we wszystkich P W S Z-ach.
A jak wielu absolwentów elbląskiej P W S Z-ki znajduje pracę?
Niewielu nie znajduje pracy. W tej chwili podpisuję dyplomy ukończenia uczelni, to licznik jest bliski dziewięciu tysiącom. Mamy kontakt z Powiatowym Urzędem Pracy i tak na dobrą sprawę w tych rejestrach Powiatowego Urzędu Pracy nigdy liczba zapisanych jako bezrobotnych naszych absolwentów nie przekroczyła dwustu. Ale jest to Też związane z porą roku. Tuż po wysypie absolwentów, czyli tuż po okresie, gdzie, gdzie dużo prac dyplomowych jest obronionych, część absolwentów od razu zapisuje się jako bezrobotni na okres znajdowania pracy. No i na przykład tutaj mieliśmy taki przypadek, że nasz absolwent chciał z Powiatowego Urzędu Pracy dostać się do nas jako stażysta do wspomożenia administracji, ale już niestety nie przyjdzie, stety, niestety, bo dostał pracę, więc, więc to tak, tak wygląda.
A jakie działania podejmuje szkoła w kierunku rozwijania wśród studentów postaw proprzedsiębiorczych i współpracy z otoczeniem społecznym?
Więc tutaj działania są takie strukturalne. Programy, programy kształcenia zawierają elementy właśnie wyjaśniania, na czym to polega i, i próby ożywienia pewnych uzdolnień, który, których może być nawet studenci nie są, nie są świadomi. A w ostatnim czasie przebudowaliśmy strukturę uczelni, powołaliśmy Centrum Współpracy z Otoczeniem Gospodarczym, Społecznym i Instytucjonalnym i w ramach tego centrum będziemy mieli Akademickie Biuro Karier, Centrum Transferu Technologii i Akademickie Centrum Potwierdzania Kompetencji zdobytych poza uczelnią, mówiąc, mówiąc kolokwialnie. Akademickie Biuro Karier, które najbardziej jest zbliżone do, do zadań, o które pani, pani pytała, będzie troszeczkę po nowemu, po nowemu prowadzone i na przykład ostatnio nowy szef tego, tego, tego biura, zresztą nasz absolwent i twórca biura sprzed dwunastu lat, zdobył projekt i, fun- i finansowanie pewnego przedsięwzięcia właśnie związanego z takim poradnictwem zawodowym, ale nie tym decydującym o życiu, takim przełomowym, gdzie niektórzy po liceum czy, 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 czy w połowie liceum się zwracają, ale będzie to takie poradnictwo zawodowe uzupełniające. Chodzi o to, żeby, żeby w ramach kontaktów z abiturientami prawie że naszej uczelni, żeby pewne rzeczy, które, z którymi oni się spotkają w środowisku pracy, że, żeby były, były dobrze przedstawione i żeby oni byli przygotowani.